Cześć, witajcie na kanale Działkomania. Dzisiaj rozsadzam wilki. Te, o których mówiłem ostatnio, że wycinamy sobie tutaj jakiegoś wilczka, tak, prawda, który rośnie. Wsadzamy go do wody, puszcza korzonki. Potem wsadzamy go do ziemi. On puszcza jeszcze większe korzonki. Zobaczcie, co on w tym wiaderku był. Zobaczcie, ile on tu korzeni narobił. Ale on tu był, no nie wiem, no z półtora tygodnia, dwa. No jest naprawdę dużo, no. Tym razem wykopałem dołek szerszy. Nalałem wody. Pierw tutaj. No i teraz go wsadzę. I zobaczymy, jak to będzie rosło. I zaraz ja wam jeszcze o nim opowiem. Uwaga, wsadzam go. Wsadzam. No i dobra, jest już wsadzony. No to niby te listki dotykają, ale no tam pies go drapał. No trudno, nie umrze chyba od tego, że dotykają troszeczkę listki tej ziemi. Nie powinien zdechnąć. Ja go podlałem wczoraj czystą gnojówką z czosnku. Łapy mi teraz walą gównem, jak go przesadzałem. I zobaczymy, czy coś mu to da, czy go to nawiezie. Czy będzie miał wystrzał. Był też podlewany wcześniej tym, yy, tymi drożdżami, tym roztworem z drożdży. To wcześniej podlewałem. No zobaczymy. Za chwilę jeszcze wsadzę o tego. Już nie do, do doniczki, tylko tu bezpośrednio w ziemię. Z takimi korzonkami. Zobaczymy, czy z niego coś będzie. Obok tutaj wsadzę gdzieś, żeby były blisko. No dobra, to widzimy się, jak wsadzę. Uwaga, wsadzam. No. No dobra, ten drugi też jest wsadzony bezpośrednio do gruntu. O, a tu jeszcze mam, patrzcie, o tu jest jeszcze mordeczka taka. Z jakimiś kwiatkami. Też ładnie wyglądasz. To ciebie też zaraz wsadzimy. Poczekajcie. Uwaga, będę wsadzał. No jest wsadzony, już ten trzeci, obficie podlany. I teraz słuchajcie, skoro tamtego, co jest tam wsadzony, podlałem tą czystą gnojówką z czosnku, to razem z jego i te dwa, co tutaj są, będziemy na nich eksperymentować. Dam tu jeszcze im po litrze roztworu z drożdży za parę dni. Właśnie zacząłem dzisiaj robić gnojówkę z pokrzyw. O. No, tam się kiszą, jeszcze nic nie śmierdzi, bo to dzisiaj dopiero. I będę je też podlewał czystą gnojówką z pokrzyw. Oczywiście resztę pomidorków też mam zamiar podlać trochę tą gnojówką, bo to ponoć coś daje. Zobaczymy. No ale te będą grubo do testu. No dobra, tak to wygląda moja rozsada wilków. No dobra, trzymajcie się. Siema, cześć.